Był sobie czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. No i ten czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu pomyślał sobie: muszę znaleźć sobie jakąś żonę. Najlepiej będzie poszukać na zamku. No i czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu pojechał w stronę zamku. Ale po drodze przejeżdża przez wioskę i zatrzymują go wieśniacy. Stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. O, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu? Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A to pewnie do zamku jedziesz. A no jadę. No to jedź tam, powiedzieli wieśniacy. No to czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu pojechał w stronę zamku. No ale przed wjazdem do zamku, przed bramą zatrzymują go strażnicy i pytają: stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu? Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, no to przejeżdżaj. No to czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu wjechał. Zostawił konia w stajni i udał się do sali tronowej. No ale przed salą tronową znów czarno-czerwonego rycerza na czarno-czerwonym koniu, teraz bez konia, zatrzymali strażnicy, którzy spytali: stój, kim jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. Ło, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu? Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, no to wchodź. No to czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu wchodzi do sali i pada u stóp króla. No ale że ten stary i ślepy to nie widzi przecież, że to czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu i pyta: stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, no to czego chcesz? A, no chciałbym prosić o rękę twojej córki. A, no to spoko, ale widzisz, u nas jest taka zasada. Kto chce córkę króla za żonę, musi zabić smoka. Na to czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu mówi: spoko. No i poszedł. Wyszedł z sali tronowej, wziął swojego konia i wjechał ten czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu z zamku. No ale po drodze znów przejeżdża przez wioskę, a że wieśniaki głupie tego nie poznają i pytają: stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. <gasps> Czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, to ty! No to pewnie do smoka jedziesz. To w tamtą stronę. No i czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu ruszył w stronę groty smoka. Jedzie, jedzie, aż dojeżdża. Ale tam stoją strażnicy, którzy pilnują, aby nikt tam nie wchodził do środka. No i jak go zobaczyli, to zaraz zapytali: stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. Czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu? Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, to pewnie smoka chcesz pokonać, co? No raczej, odpowiada czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu i wchodzi do środka. Tam leży smok, wielki, brzydki i zły. Zaraz jak czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu wchodzi do środka, smok się budzi i zdziwiony pyta: stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. O, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. Ha! To pewnie chcesz mnie zabić.
A jakże, odpowiada czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu i zabija smoka. Pakuje jego głowę do kieszeni, wsiada na konia i jedzie do zamku. No ale znów po drodze trafia do wioski. Ano, że czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu cały był umazany krwią smoka, więc go wieśniacy nie poznali i pytają: stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. O, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu? Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, to znów ty, no to jedź, powodzenia. No to czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu jedzie, dojeżdża do bram zamku. No ale że strażnicy głupi, to pytają znów: stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu? Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, no to wjeżdżaj. No to czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu zrobił. Zostawił konia i idzie w stronę sali tronowej. No ale że zmieniła się warta przed drzwiami, no to strażnicy znów pytają: stój, kto jesteś? Jestem czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. A, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu? Tak, czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu. No to co, pokonałeś smoka? No pewnie, powiedział czarno-czerwony rycerz na czarno-czerwonym koniu i wyjął głowę smoka. No to spoko, ale wiesz, ja właściwie to nie mam córki.